Czołem Państwu. osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego roku minął już ten czarny dzień polskiego parlamentaryzmu, czarny czwartek polskiego parlamentaryzmu, siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego roku. Wszyscy zapamiętajmy tą datę. Oczywiście w kolejną rocznicę siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Bardzo dramatycznych ówczesnych wydarzeń sprzed lat, które na dzisiaj żeśmy, szczerze mówiąc, w dalszym ciągu nie rozumiemy, nie przerobili. Jednym słowem od siebie chcę powiedzieć. Ówczesna Rosja radziecka, sowiecka nas nie zdradziła, bo zdradzać mogą przyjaciele czy ci, po których spodziewamy się czegoś dobrego. Ówczesna Rosja radziecka po prostu była radziecka, była wrogiem, wrogiem w pierwszej kolejności dla własnych synów, dla narodu rosyjskiego. To bez złudzeń należy podchodzić i takiej interpretacji historii, że ówczesna Rosja radziecka zdradziła, zdradziła nas, zdradziła Polaków. I kochani, ale czy wyciągamy, wyciągamy wnioski? Tego nieszczęsnego siedemnastego września, w dniu wczorajszym, oprócz sowietyzacji, która rozpoczęła się w polskim parlamencie, naszego życia społecznego, gospodarczego, którą zapoczątkował PiS, dokładnie tak się stało. I daj Boże, jest to dzień zresztą bardzo krytyczny, także politycznie, jak widzimy. I kochani, to co jest tutaj bardzo istotne wydarzenie, które gdzieś tam w ferworze umknęło, że siedemnastego września prezydent legalny suwerennego państwa Republiki Białoruskiej, prezydent Aleksander Łukaszenko zamknął granicę. Zamknął granicę Rzeczpospolitą z Polską, zamknął granicę przepływ osób i towarów z Litwą i wzmocnił granicę, siły na granicy z Ukrainą. Jednocześnie od czternastego września do dwudziestego piątego w obwodzie brzeskim, czyli niedaleko polskiej granicy, pod kryptonimem bratnie słowiańskie narody prowadzone są manewry wojskowe białoruskie i oczywiście powiązanej z Białorusią Armii Federacji Rosyjskiej. Z zapowiedzią drugiego etapu na październik tego typu manewrów, czyli stałej obecności wzmożonych sił białoruskich i Federacji Rosyjskiej, o których podejrzewam, że z całym szacunkiem, ale władze obecnego Trudno nazwać to państwem, bo do takiej karykatury żeśmy doszli. Państewka, szczególnie w układzie armii i dyplomacji, chyba nie mają świadomości i, i kochani, na pewno wiedzy, a na pewno nie zdają sobie sprawy z powagi sytuacji. Ja zanim cokolwiek jeszcze powiem, żebyśmy rozumieli, jaki jest przekaz. Kto z Państwa chce dziś iść na wojnę z Federacją Rosyjską, z Moskwą, z Białorusią? Kto z Państwa chce dziś na, iść na wojnę? Mam, mam nadzieję, że tylko psychopatyczne jednostki, że tylko ludzie, nawet podobni do tych rządzących, którzy stawiają prawa zwierząt nad ludźmi. My się im nie liczymy. Faktycznie, człowiek się nie liczy, liczą się im zwierzęta. Podejrzewam, że gdyby to obce wojska zajęły, to nas by rozliczały, a psy zostawiły zwierzęta. Możliwe, że tego typu ludzie, którzy niestety dzisiaj są u władzy, chcą iść na wojnę. Ale wiem, że Polacy nie chcą konfliktu. My nie chcemy żadnego konfliktu. A proszę Państwa, bardzo krótko opis geopolitycznej sytuacji. Rysuje się poważny konflikt państwa, dla którego sojusznikiem jest nasz rząd, na pewno nie ja jako Polak, i mam nadzieję, że znakomita większość Polaków, czyli Stanów Zjednoczonych, które chcą wywołać z różnych przyczyn, szczególnie ich własnej, tej egoistycznej, imperialnej polityki, no i kłopotów gospodarczych, ich wewnętrznych rozgrywek bliskowschodnich. Jeżeli ten konflikt bliskowschodni wybuchnie, wówczas mamy problem z Chinami, a konflikt i tak czy owak już jest gospodarczy, nawet na niwie militarnej, w jakiejś perspektywie Chiny, Stany Zjednoczone jest niewykluczone. Co się wówczas dzieje? Ten podpięty sojusznik, czyli w tym wypadku niestety w naszym imieniu obecne nasze państwo polskie, pod Stany Zjednoczone, będzie służył do rozgrywek, rozgrywek szachowania Federacji Rosyjskiej, rozgrywek pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Moskwą, żeby im nie przeszkadzały na froncie, który rozpoczynają, rozpoczną bliskowschodni. I do czego, proszę Państwa, może dojść? Może dojść do tego, że wbrew naszej woli i naszym interesom narodowym zostaniemy uwikłani i nieważne, to nie chodzi o to, tu czołgi nie wejdą. Miejmy nadzieję przynajmniej. Ale postawienie armii w stan gotowości. Oczywiście, gdy się to wszystko zaogni, różne mogą być scenariusze. W dzisiejszych czasach scenariusz, że będzie brak energii elektrycznej i wody przy takiej urbanizacji, przy takiej strukturze społeczeństwa i broń Boże jeszcze naruszenie struktur administracyjnych, to giniemy jak muchy już. I to jest prawdziwa wojna. Bez czołgów. I to nam grozi. A przy tak Nieudolnie zarządzanym państwie przy takiej niewydolności naszej, z jaką mamy dzisiaj do czynienia, brak obrony cywilnej, przypominam, proszę Państwa, gotujemy sobie naprawdę dramatyczne wydarzenia. I bardzo, bardzo poważnie dzisiaj przyglądajmy się temu, co się dzieje. Zostały zamknięte granice. Czy my zdajemy sobie sprawę? Zaraz o tym porozmawiamy, bo, inni, bo część osób teoretycznie nawet zainteresowanych a ma inne zdanie. Natomiast, proszę Państwa, wstrząsające było wczorajsze, wczorajszy apel prezydenta Aleksandra Łukaszenki. Widzicie, jak ja e, poważnie mówię. Tak, bo to jest jeden z poważniejszych polityków. Prezydenta Białorusi, apel do narodów Polski i Litwy. Do nas bezpośrednio skierowany. I to jest kilka słów, które sobie tutaj puścimy.
Они выбросят дальше. Мы понимаем, что в их арсенале осталось совсем немного приемов, прежде чем развязать горячую войну.
Pozwólcie, że będę z wami szczery. Nie wiemy, jakie jeszcze mają pomysły i co zamierzają zrobić.
Поэтому мы вынуждены отвести войска с улиц, как я уже говорил, пол армии поставить под ружье и закрыть государственную границу с Запада, прежде всего с Литвой и Польшей.
Wiemy jednak, że zostało im zaledwie kilka chwytów, by rozpocząć prawdziwą wojnę. Dlatego jesteśmy zmuszeni wycofać wojska z ulic, postawić połowę armii w stan gotowości i zamknąć granicę państwową na zachodzie, głównie z Litwą i Polską. Zostaliśmy także zmuszeni do wzmocnienia kontroli na granicy z Ukrainą.
Усилить государственную границу, к величайшему сожалению, с нашей братской Украиной.
To są przerażające słowa. I jeszcze raz powtórzę. Powstrzymajcie swoich, to jest do nas skierowane, do Polaków, do Litwinów. Powstrzymajcie swoich szalonych polityków, którzy są gotowi pozwolić wybuchnąć wojnie. Wojna sama nie wybucha. Zawsze nie wojskowi. Zawsze czynią je politycy, którzy żyją urojeniami o sytuacji międzynarodowej. Politycy, którzy nie zdają sobie sprawy z rzeczywistości, sytuacji międzynarodowej. Państwo, które nie posiada żadnej dyplomacji. Nie posiada żadnej dyplomacji. Rząd Prawa i Sprawiedliwości, powołując pana Waszczykowskiego na ministra spraw zagranicznych, w dwa miesiące czy trzy po tej nominacji jeden z prominentnych polityków Prawa i Sprawiedliwości z tytułem profesorskim prawa międzynarodowego pyta mnie o ocenę. Jaka jest twoja ocena? Ja mówię, będzie to polityka prowadzona toporem. To będzie jedna czwarta bekowizny, gdy przyjmiemy, że Bek był odniesieniem do czegoś najgorszego w polskiej dyplomacji. Zresztą przećwiczyliśmy na własnej skórze tego, co się działo. Najgorszym, jaki może być. A to w dodatku poziom jednej czwartej bekowizny. Nie mówię już o następnym jakimś panu Czaputowiczu, który nie był, był popychadłem, był zwykłym urzędnikiem, który zresztą się przyznał, nigdy nie prowadził polityki narodowej, bo nie mógł. Nie mamy dyplomacji.
Wszyscy za to odpowiadamy, wszyscy poczyniliśmy te zaniedbania. Natomiast, proszę Państwa, mam wrażenie, że te słowa, które z zewnątrz dochodzą, to są poważne ostrzeżenia. To wręcz nie przedstęp nieformalnych działań militarnych. Musimy zdawać sobie niezwykle z tego sytuację, brać to do serca. I najważniejsze, powstrzymajmy szalonych, nieodpowiedzialnych polityków, którzy nie, nie realizują interesu Rzeczpospolitej. Nie chodzi tylko o pisowskich. Całe te inne zaplecze podobnie. Zobaczcie, jak oni się zachowują. Co znaczy powstrzymajmy? To oznacza, i tutaj jest kolejny jak gdyby apel. Proszę Państwa, na terytorium Rzeczpospolitej, w naszej siedzibie, opłacanej z naszych podatków, ale za którą my odpowiadamy, czyli M S Z-u, na tak zwanej willi w Sas- na Saskiej Kępie, zagnieździł się jakiś rząd na uchodźstwie. Jakaś farsa, jakaś prowokacja przeciwko nam. Coś, co jątrzy. Czy Państwo myślicie, że będziemy bezpieczni, dopóki coś takiego funkcjonuje? Ja bardzo mam tu konkretne wskazanie. Jest to jedno z działań, które możemy dzisiaj jako Polacy podjąć, jako patrioci, żeby po prostu wskazać i powiedzieć tym osobom, które tam, my jesteśmy Polacy niezwykle gościnni, a szczególnie jako polski szlachcic to potwierdzam. Ale jest stare powiedzenie. Jeden, dwa, trzy dni przyjmujemy, a po trzech dniach każdy gość śmierdzi jak ryba. Szczególnie wtedy, gdy się rozkłada, gdy prowokuje, gdy nie jest w interesie naszego państwa. Mam nadzieję, że, że jest to zrozumiałe i moim zdaniem nie może być takiego jednostronnego przekazu, że Polacy są na tyle głupi, że szykują się na wojnę i to, że robią ci politycy, którzy robią, że my jako naród zgadzamy się z tym, jest jednostronny przekaz. Oni będą to wspierać. Niech sobie to się zagnieździ w Paryżu, w Berlinie. A dlaczego ma być na terenie Rzeczpospolitej? I nie chodzi tutaj o opłacenie. Lepiej zapłacić te same pieniądze, po prostu żeby stąd usunęli się. I przy okazji, tu jest misja, ja mówiłem, w kolejnym, proszę Państwa, materiale jest tak zwana misja Pawła Łatuszki, byłego ambasadora, przypominamy sobie, który uciekł, uciekł, czy tam został wywieziony, nie ma znaczenia. Tam już on nie ma miejsca i nie wróci.
Jest to ten, jako były dyplomata, który dzisiaj przewodzi jak gdyby temu środowisku, który bardzo jest aktywny. Co drugi, trzeci tam dzień się znajduje prawdopodobnie w Białymstoku. U, niesamowite aktywny, zresztą zna. Przez kilka lat konsulata, ambasady, zrobił tutaj sobie dobre rozeznanie. Jaką on ma misję? Ja nie wiem. Czy w imieniu faktycznie jakiejś opozycji białoruskiej, czy w imieniu moskiewskim, świadom lub nieświadom, jako autentyczna prowokacja, jako coś, co może być zarzewiem i konfliktu, a na pewno niezgody i nieporozumień. Więc proszę Państwa, zwracajmy na to uwagę. To się, to, to, to nie jest film, to jest nasza rzeczywistość, w której żyjemy, jak coś, to w której będziemy musieli zapłacić. I pytam, co oznacza zamknięcie granic? Przepływ osób, kapitału, trzysta pięćdziesiąt parę firm. Spory w dalszym ciągu eksport, między innymi produktami rolniczymi, które wiadomo trafiały właśnie na rynek Federacji Rosyjskiej. Co to oznacza dla przedsiębiorców? Powtarza się rok dwutysięczny? A jak sam, no wiemy, że transport e, akurat ten tranzytowy jest dopuszczony. Koledzy mówią, na przejściach granicznych cicho, nikogo nie ma. To mówią obserwatorzy, którzy byli. Pozyskujemy informacje. Natomiast z, z całym zaskoczeniem inna jest, kochani, informacja, którą mamy i tutaj zaraz to otworzymy, którą mamy od tutaj Podlaskiego Oddziału Straży Granicznej, od, od rzeczniczki. Zaraz, zaraz Państwo to usłyszycie, jakaś dezinformacja. Natomiast jakie straty kolejne gospodarcze, tak? Jakie zawirowania na granicy? Co to jest? Stać nas na to? Kolejne jakieś zamrożone? Ja uważam, że i tak czy owak, no przedsiębiorcy, przewoźnicy, protesty muszą być. Puszczę, proszę Państwa, tą wypowiedź z dnia dzisiejszego pana Jacka Porosy, który w imieniu naszego portalu, zresztą nie ukrywam, redaktor naczelny, mój szef, pozyskał.
Witamy w Straży Granicznej. Informujemy, że treść rozmowy może być rejestrowana. Jeżeli Państwo nie wyrażacie zgody na nagrywanie, proszę o przerwanie połączenia.
I słusznie, my też.
Katarzyna Zdanowicz?
Dzień dobry, Jacek Porosa, Niezależne Media Podlasia. Jestem redaktorem naczelnym naszego portalu tutaj lokalnego i mam do Pani właściwie dwa pytania tylko. Mogę?
Tak, proszę bardzo.
Pewnie, że
Pierwsze to mm, potwierdzenie pogłosek, no bo to są na razie pogłoski, że ruch graniczny z Białorusią został wstrzymany.
Nie jest to prawdą.
Nie jest to prawdą. A z drugiej strony, od strony właśnie Białorusi, bo Łukaszenko, no przynajmniej takie jakieś dzisiaj się pojawiają doniesienia prasowe, że, że z tamtej strony został wstrzymany w kierunku do nas, to prawda?
Nie.
Aha, czyli ruch odbywa się, no,
Nie, normalnie odprawa odbywają się tak, tak jak wczoraj, jak przedwczoraj. Eee, ta odprawa graniczna wygląda.
no bo to takie niepokojące trochę wieści były. Fajnie, także dziękuję pani ślicznie, kłaniam się i do widzenia.
Dziękuję, dziękuję, pozdrawiam.
Proszę Państwa, przerażający obraz. Albo nie tutejsza, nie dzisiejsza, tak? Przedstawicielka, <laughs> albo jakaś dezinformacja. Zresztą wczoraj był komunikat a rzecznika centralnego wieczorem M S Z-u, że tam ruch się normalnie odbywa. Widocznie taki mają prykaz, taka instrukcja i dzisiaj mówią to samo, a rzeczywistość jest inna. Zresztą chyba już żeśmy się do tego przyzwyczaili. Chyba nawet jak wojna wybuchnie, oni będą mówili, że co to fajerwerki, tylko się nowy rok, jak data zmieniła, tak? Proszę, no, proszę Państwa, sytuacja jest niezwykle, jak widzimy, niepokojąca, dramatyczna. Kolega melduje z trasy tej na Suwałki, że kolejne widział przesuwające się transporty wojskowe. Zresztą wiemy, o co chodzi, tak zwany mityczny przesmyk suwalski. To jest jak gdyby na inną, na inną opowieść, nie jest tak, jak nam próbują przedstawić pewne rzeczy, szczególnie na współczesnym teatrze wojen, gdzie, gdzie są to wojny błyskawiczne, jakie znaczenie. Natomiast chodzi zupełnie o inne jak gdyby kwestie, ale tak czy owak, w związku z tym, że przypominamy, od kilkunastu dni wojska białoruskie są postanowione, postawione w stan gotowości, tak, na granicy. Więc nasi oczywiście nic, nasi, naszymi żołnierzami, ci, którzy w czyimś imieniu agentury amerykańsko-izraelskiej zarządzają, po cichu prawdopodobnie robią dyslokację wojsk. No dyslokacji też wojsk nie zrobią, bo tu na ścianie wschodniej, no chyba wiemy, ani wojsk, chyba że gdzieś w Młodnikach się chowają. No ale w Puszczy Białowieskiej, no ale też leśnicy by widzieli. Ani wojsk, ani takich możliwości do dyslokacji nie ma. Natomiast chyba to, co mają, to próbują jakoś w ten stan gotowości postawić, bo faktycznie sytuacja jest bardzo poważna i nieprzyjemna. Jak gdyby, kochani, na koniec, zresztą idąc słowami pana prezydenta Aleksandra Łukaszenki, żeby na tym terenie dawnej Rzeczpospolitej, czyli obecnej Białorusi, Polski, Litwy, także Ukrainy, żeby nie wybuchł, wybuchł konflikt i nieważne, czy on się przerodzi w ostre działania militarne, czy będzie tylko destabilizujący, który będzie wbrew naszej racji stanu wymienionych przeze mnie narodów. A zakotłować tu się może. I na pewno nie my na tym, oczywiście zawsze stracimy, i nie my na tym zyskamy, a zyski popłyną znacznie gdzieś, gdzieś dalej. Wszyscy na tym zarobią, a nam przyjdzie płacić rachunki. I tylko na koniec jest tu, proszę Państwa, taki statut, proszę, Wielkiego, tak, tutaj, tak, lepiej, Wielkiego Księstwa Litewskiego, nasze dziedzictwo narodów Rzeczpospolitej, polskiego, białoruskiego, litewskiego, obecnego ukraińskiego, łotewskiego, estońskiego. W tysiąc pięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Oczywiście ważne też, żebyśmy wiedzieli o tym naszym, to jest oczywiście Zygmunt trzeci Waza, ówczesny król. No pismo i język chyba będzie widoczne. Nie jest to staropolszczyzna, jest to staroruski, pamiętajmy. To jest nasze dziedzictwo, nasze bogactwo. Oczywiście multum artykułów, które, które traktowały dosłownie o wszystkim. Karta Praw Człowieka w dwudziestym pierwszym wieku, uważam, jest mniej pojemną niż te nasze statuty, nasze dziedzictwo wielkiego narodu, wielkiego polskiego imperium. A co dzisiaj wychodzi? Napuszczają nas braci na siebie, do dziadostwa doprowadzili, wynaradawiają, młodych niszczą. Straciliśmy dzisiaj więcej młodych ludzi, którzy musieli wyjechać za chlebem, niż w trakcie wojny. A cóż to jest? Czy ktoś, kto został zabity, tu fizycznie, leży w ziemi, użyźnia ją? Czy ktoś, kto został wyrzucony z tego państwa, czy to nie jest ta sama strata? Dla narodu? Dla państwa? Kochani, kończąc, powstrzymajmy tych szalonych polityków. Dziękujmy Bogu, że sami sobie rzucili się do gardeł. Za wszelką cenę starajmy się dzisiaj, żeby tych, do których jeszcze możemy się odwołać, to jest niewielu.
po dojściu do mózgu, po jakiejś refleksji przekonywać, a tych, którzy działają na inne argumenty, szczególnie argument strachu, oczywiście zgodnie z poszanowaniem prawa, chociaż nie wiem jakiego prawa, bo nie wiem jak już dzisiaj w tym pisowskim państwie Belzebubów funkcjonuje, docierajmy im, żeby po prostu, jeśli, jeśli nie chcą jego przestrzegać i rozum do nich, przez rozum nie dotrzemy, to przynajmniej przez strach przed odpowiedzialnością. Dziękuję.